Z tego oto domu. Kurwa. Co ja tu powiedzieć? Ja jestem medialny, jest ze mną jeszcze dwóch ziomków.
Silencer oczywiście. I Ghost.
Siemano.
W końcu pierwszy raz nowy, nowy członek.
Nowy, nowy członek.
Znaczy nie nowy członek, pierwszy raz tak.
Tak jest. Bo ogólnie to kurwy nie było. Widzowie.
Ale to
Na początku zostaw lajka, dajcie suba, komentujcie, jak wam się spodoba. To co, lecimy. Witamy przed wejściem, widzowie. Chodźcie panowie, zapraszam was. Oto do domu. Silencer niespełna rozumu, nie musicie tego słuchać.
Troglodyta jebany.
Zamknij kurwa ryj.
Tuman jebany.
Dobra, ścisz to. Ścisz. Dobra widzowie, na sam początek chciałem też wam wspomnieć, że tu znajdowała się sekta Corpus trzy Korax, ale to w dalszej części odcinka. Tu mamy jeden pentagram tej sekty i drugi pentagram. Silencer mi jeszcze rozpierdala. Te drzwi są cały czas zamknięte, my je cały czas zamykamy, więc... Dobra. Wchodzimy tutaj.
Realnie się boi.
Mm. Czy się boję, to nie. Masz już Foxa? Włączyłeś go?
Ghost.
To jest zwykły Ghost Tube. Yy, Silencer odpala Ghost Tube'a. Widzimy się po przerwie. Widzimy się po przerwie. Ghost, chodź. Idziesz? Od mam odpalonego Foxa. Ej, Silent. Weź na, na głośniku go.
Miałem żygać.
Co ci jest?
Wszystko.
Ghost już coś, jakieś coś go na niego wpływa. No. Dla bytów, które tu się znajdują, nie macie prawa korzystać z energii naszej, tylko z energii urządzeń, które się tu z nami znajdują. Dobra, widzimy się przed wejściem do piwnicy. Widzimy się już, widzowie, w piwnicy. Wchodzimy. Chodźcie, panowie. Liczba? Liczba. Jeżeli coś też widzowie usłyszycie, zobacz. Ej, miałem urb, y, tego, orba. Pa, pa. Był tu orb? Tak se przeleciał.
Kurwa, szybkie gotowanie.
Wiem. Nie ruszać kabla. Ten budynek... Co? Rozumiałeś coś? Ten budynek teraz jak się prezentuje, widzimy się przed wejściem do góry. Jesteśmy przed wejściem na górę. Jak? Grzmot, Szymon, coś takiego. Dobra widzowie. Zaprowadzimy was do miejsca, gdzie była ta sekta.
Weź to normalnego gościa. Ja pierdolę, widzowie. Jakiś huk słyszeliśmy. Dobra, tak jak wspomniałem, tu była sekta Korfus czy Korax. Tu macie, zeskrinujcie sobie nazwę. Nawet na Instagramie możecie to wpisać, tą nazwę.
Gdzie są te słowa?
Ech, nie ma.
Zobacz, teraz.
Jak? Wróg. Wróg. Dobra. Tu jakieś ślady farby krwi, sami stwierdźcie, na co wam to wygląda. Ostrość straciłem. Dobra, widzowie, na chwilę się oddzielę. Dobra. Tu jest takie pomieszczonko, takie o. Chłopaki z tyłu. O, budynek tu się tak prezentuje. Co tam, Ghost?
Nie, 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 nie.
Ghost też kolejny niespełna rozumu. Widzowie, jeszcze tak twarzy za bardzo nie pokażemy, bo gdzieś moja kominiarka, Silena i Ghost gdzieś się zapodziała, więc jak będziemy mieli kominiary, dopiero się pokażemy. A, i na samym końcu pokażę wam urywki, którego się nawet nigdy nie spodziewaliście. Na sam koniec zobaczycie ten urywek. Więc zostańcie z nami do końca.
A po co nam kominiary?
No, żeby twarzy nie widzieli baran.
Weź, zdejmij koszulkę, ja ci pokażę, jak się robi araba.
Nie.
No ja ci pokażę. Weź sobie.
Co tam? Tego nie było.
Nie dawaj.
Widzowie, na co, na co wam to kurwa?
Podążam za tobą.
Spoko. Też się lubię.
Podążasz za to... Za kim podążasz?
His past self. Whispers in the shadows, echoing spheres. Baby friend.
Ja pierdolę. Tu jest strych, więc zobaczycie urywki.
Mam ci pokazać.
Dobra widzowie, widzimy się po krótkim cięciu. Widzimy się widzowie po cięciu.
Content maker.
Jest content maker. Miałem orba za tobą. Content.
Ja jestem Ghost.
Ghost. Jak kto uważa? O, to takie małe pomieszczonko.
Wejdziesz na strych?
Yy, damy urywek.
Ghost. Mogę wejść. Wejdziesz Ghost? Mogę.
Ghost wchodzi na tego. Ej, mogę to nagrać?
No nagrywaj.
Dobra. Ale ty swoim telefonem nagrywasz i mi podeślesz. Widzowie, dałem wam urywek z piwni, ze strychu. To, co robimy, nie, nie powtarzajcie tego. My jesteśmy po prostu...
Poruszaj się szybko. Czemu?
O kurwa. Pa, jaki wiatr się już robi.
Ma się poruszyć szybko?
Ta.
Zimno jest, no.
Dobra, nie, nie wchodź tam. No.
Nie. Ale ja już będę.
No wiatr. Widzowie. Hmm.
Pan moje oczy.
A to jest norma. Jak coś idę nagrać dół i coś powiedzieć, widzą.
No! Nie! Nie ten, jak on miał? Eee. Mendes!
Co?
Dawaj to!
<laughs>
Ej, pomóż mi, bo spadnę!
Co za debil. Dobra,
Pomóż mi! Ej, dobra, jestem, jestem.
Ej, nagraj swoim telefonem, podeślisz mi, dam urywek.
Nie mam telefonu w tym parę. Dawaj papieroski nagle.
Dobra, widzę.
Dawaj ponad.
Wy tu zostańcie, ja będę przy schodach. Ej! Albo ja mam zbidy, albo te drzwi same się zamknęły, albo to przez wiatr. Ale pewnie przez wiatr. Dobra, widzowie. Jeśli tu jesteś, porusz tymi drzwiami. Ja pierdolę, chłopaki mnie straszą. Dobra, widzowie. Gdzie... Chciałem wam powiedzieć, widzowie, o tej sekcie. Oni mnie straszą, więc no. Chciałem powiedzieć wam o tej sekcie. Ona tu urzędowała dwa trzy lata, co nie? Kurwa. Silencer był naocznym świadkiem. Oni, on przed nimi uciekał, co nie? A zresztą może wam o tym opowiedzieć po cięciu. Widzimy się, widzowie, po cięciu. Z nami jest Ghost i Silencer. I Silencer miał obej- opowiedzieć wam o tym, jak przed tą sektą uciekał. Opowiadaj.
To było z cztery pięć lat temu. No byłem, do podstawówki chodziłem.
Słyszałem o tej sekcie Corvus trzy Corax. Tak nie wierzyłem w to. Więc pewnego dnia przyszedłem tutaj sam. Wchodzę tutaj do domu. A tu ze schodów z, z prawej strony, tam gdzie ta kuchnia chyba była ta kuchnia.
No możesz wskazać widzom.
Kurwa dwójka stoi i tak na mnie patrzy. Ja stoję jak mur. Nie wiem, co tu zrobić. Jak wyjebałem z tego domu, to była masakra.
A coś więcej?
No co mogę powiedzieć?
To jeszcze cię gonili chyba.
Kurwa, no gonili mnie, ale człowieku, oni, no... Co oni mieli? Sutanny? Maski kruka?
No.
No i tyle, no. Nie wiem, może mieli kurwa jakąś broń.
Więc... Ra- ostrość zgubiłem. Jest tu coś. Ghostowi odwala. Ogólnie deszcz leje. Kurwa. Jest nieciekawie dla nas. Z powrotem też. I tak jak też obiecywałem, filmik będzie o dwudziestej. Tylko zro- przerobić. I montujemy. Drzwi są w tym samym stanie co są. Nie nic, nic. Rowery tu, bo leje. No to co, o, e, widzowie? Kończymy, czy jeszcze coś?
Strych. Strych. Strych.
Strych?
Strych.
Czekajcie. Widzimy się, widzowie, po cięciu. Widzimy się, widzowie, po cięciu teraz. Ghost, najodważniejszy, kurwa.
No ja też bym tam wszedł, ale kurwa, boję się, że... że...
Pokażę wam urywki z piwni- yy, ze strychu, chciałem powiedzieć z piwnicy, przepraszam, już piwnicy. Dobra. Widzimy się po cięciu i z wami gada później Ghost.
Witamy ponownie. Z tej strony Ghost. Lecimy. Tu jest strych. Drapanie tu to nie jest lada wyczyn, bo to jest... Kurwa, ty się męczysz. Patrzymy. Siema. Co to kurwa jest?
Silencer! Ktoś tu papierochy kręcił! Co jest kurwa? Papierochy ktoś tu kręcił!
Nie pan tam na widzów.
<laughs>
Dobra, nagrywaj dalej, pokazuj anomalię. Z tej strony medialny, siema.
Siema. O! Czekaj. No. Tu kiedyś było krzesło, ale rozjebali. W tej sekcie też. Pamiętam, jak z Silencem byliśmy, Silenterem tutaj kiedyś byliśmy. I jednego spotkaliśmy. Chwilę popatrzyliśmy na siebie, ale spierdoliliśmy wtedy, bo gonił nas. No. Ale jak już byliśmy w domu, to próbowaliśmy jeszcze coś. Słucham! Co? Zemdlał?
Widzowie, widzimy się po cięciu. Jak widzieliście, strych tak wygląda z perspektywy Ghosta.
Silencer ze, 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 ze mną. Słucham.
Weź schowaj wszystko. D- Widzowie, co sądzicie o tym strychu tam na górze? To dajcie znać w komentarzach. Ja nie mogę.
Miałem to nagrać, ale człowieku tam był. Człowieku tam był.
O! Tego, ostrość, które straciłem. Kurwa, znowu. Orb. Dobra, panowie, już nie pada, co nie?
O, o.
Nie, zostawmy tu nasze pojazdy. Jak widać, pogoda nam nie dopisuje dzisiaj. No to co? Widzimy się na cięciu.
Bye.
Nie, widzimy się jeszcze po kolejnym cięciu z kolejną ciekawostką. Widzowie, widzimy się teraz na mostku przed tym domem. Ogólnie Silent Set.
Nie.
Nie chcesz opowiadać o tym?
Nie.
No. Silent Set, Silent Set zrobi co, to, co ma zrobić. I ogólnie jak byliśmy w tamtym obiekcie, kurwa, coś jechało. Chyba to był, nie, auto albo cross.
Coś ciężkiego.
Coś ciężkiego w chuj. No zaczęliśmy spierdalać, bo to wiadomo. Jak widać, niestety pada.
I ten ja to chuj wie co robię.
I no, widzowie. Randonautikę wam opowiemy, co się wydarzyło.
Ja się pobieram już będę.
I kończymy ten odcinek. Dobra. Wywiad, dawaj.
No to tak. To była... No to był styczeń albo luty.
No to coś takiego.
To już ciemno i szybko się robiło. I ten. Sobie siedzimy tutaj i Randonautica nam pokazuje na las.
O tamten dokładnie lasek.
Lasek. My się zastanawiamy, czy idziemy, czy nie. Bo postanowiliśmy, że nie idziemy.
No bo w chuj ciemno było.
A tutaj za chwilę co? Krzyki były z tego lasu.
No.
Jakiejś kobiety.
Kobiety, no. Jakby ją coś
Krzyki kobiety, jakby coś ją... Nie wiem. Nie wiem.
mordowało nawet.
Było takie szybkie.
Masakra. No, widzowie. Więc czyny też powtórzone w tym filmiku. Nie róbcie tego sami w domu.
Nie róbcie tego domu. Przed użyciem e, przed użyciem za Rafałka albo kogoś.
No. Na rozluźnienie końca odcinka. A jeżeli już chcecie się wybierać na takie miejscówki, pamiętajcie, że nigdy, nigdy sami i dobrze się przygotujcie.
Przygotujcie się dobrze.
To co, widzowie? Ja, Silencer i Ghost żegnamy was.
Ghost.
Nara.
Nara.
Widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie subskrypcję, la, subskrypcję, lajka i skomentujcie, jaki następny opuszczony budynek mamy robić.
Tak jest. Do zobaczenia. Cześć.